Szalom i witajcie z powrotem w Izraelu z Aline. Dzisiaj wracamy na skrajny północ Izraela, aby poznać Teodę, miasto, w którym doszło do największego grzechu ludu Izraela. Zobaczymy dokładne miejsce, gdzie znajdował się złoty cielec i odkryjemy, jak to miasto spowodowało zniszczenie większości z dwunastu plemion Izraela. Więc jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. Wchodzimy do Dan, co jak sama nazwa wskazuje, była stolicą plemienia Dan. A co więcej, to miasto było najbardziej północnym miastem w całym Izraelu. W Biblii wiele razy pojawia się fraza od Dan do Berszeby. Dan będąc najbardziej północnym miastem, a Beerszeba na skrajnym południu. Dla Brazylii dzisiejszym odpowiednikiem byłoby wyrażenie od Ojapoky do Chui. Dan był bogatym i prężnym miastem. Przez wieki stanowił duże centrum handlowe i pomagał bronić terytorium całego Izraela. Ale wszystko zmieni się po śmierci króla Salomona. Do tego czasu wszystkie dwanaście plemion było częścią Wielkiego Królestwa Żydowskiego, ale Salomon zaczął grzeszyć w oczach Boga. A król Salomon pokochał wiele obcych kobiet, oprócz córki faraona, Moabitów, Amonitów, Edomitów, Sydonkijek i Hetitów, z narodów, o których Pan mówił do dzieci Izraela, nie dojdą do was, a wy nie dojdziecie do nich. W przeciwnym razie odwrócą wasze serca, aby podążać za ich bogami. Do tych dołączył Salomon z miłością. Tak Salomon postąpił źle w oczach Pana. Wtedy Salomon zbudował ołtarz dla Chemosa, obrzydliwości Moabitów, na górze, która jest naprzeciw Jerozolimy, oraz Molocha, obrzydliwości synów Amona. Pierwszy jako karę Bóg podzieli królestwo na dwie części. Na północy będzie królestwo Izraela, a jego król nazywa się Jeroboam. Było to wielkie i silne królestwo, w którym mieszkało dziesięć z dwunastu plemion Izraela.
Na południu znajdowało się królestwo Judy z królem Roboamem, który był synem króla Salomona. Na jego terytorium znajdowały się plemiona Judy i Beniamina. Dan znajdował się w królestwie Izraela. Tu, na wykopaliskach archeologicznych, znaleziono to, co jest miejscem tronu. Król prawdopodobnie siedział tutaj czasami, a król Izraela nazywał się Jeroboam. Jego królestwo było najsilniejsze, największe i najważniejsze spośród dwóch. Ale mimo całej siły, którą posiadał, umierał ze strachu przed upokorzeniem przez lud Izraela, ponieważ nie był potomkiem króla Dawida. Pierwszy rzekł Jeroboam w swoim sercu: teraz królestwo powróci do domu Dawida. Jeśli lud wstanie, aby składać ofiary w domu Pana, w Jerozolimie, serce tego ludu zwróci się ku swojemu władcy, Roboamowi, królowi Judy, i mnie zabiją. Nie chciał, aby lud wchodził do świątyni w Jerozolimie, gdzie znajdował się król Roboam, dlatego stworzy obrzydzenie. Tak więc król zasięgnął rady i zrobił dwa złote cielce, mówiąc im: wielkim trudem będzie wam wchodzić do Jerozolimy. Oto twoi bogowie, Izraelu, którzy wyprowadzili cię z ziemi egipskiej. Pierwszy postawił jednego w Betel, a drugiego w Dan. Pierwszy wtedy on wprowadza kult złotego cielca, jeden w Betel, a drugi tutaj w Dan. Pierwszy teraz pójdziemy razem zobaczyć to miejsce. To jest kompleks stworzony przez Jeroboama. Jak mówi sama Biblia, to, co działo się tutaj, było obrzydzeniem. Pierwszą rzeczą, którą widzimy wchodząc tutaj, jest ołtarz. Ołtarz ofiarny. Chodźcie ze mną. Tutaj znajdował się ołtarz. W późniejszych czasach kamienie zostały usunięte. Ale ta metalowa ramka, która została zrobiona, pokazuje nam, jak to miejsce wyglądało. Zobaczcie, jakie ono było duże. Na górze możemy również zobaczyć rogi ołtarza. Biblia mówi nam o rogach ołtarzy. I jeden z tych czterech rogów rzeczywiście został znaleziony. Pierwszy, co jest tu bardzo dobrze zachowane, to jest ta klatka schodowa.
Tutaj księża wchodzili, przynosząc zwierzęta do złożenia ofiary. Niecodzienną rzeczą związaną z świątynią jerozolimską jest to, że schody znajdują się po lewej stronie ołtarza, lewej dla wchodzących, ale duża różnica polega na tym, że tutaj są schody, podczas gdy w Jerozolimie była to duża rampa prowadząca do ołtarza. Pierwsze wykopaliska archeologiczne wykonane tutaj znalazły kości zwierzęce. Warto podkreślić, że tutaj nigdy nie dokonywano ofiar z ludzi. Tutaj więc składano ofiary z zwierząt, ale gdzie była obraz, statua złotego cielca stała na bama, na scenie, która jest zaraz za nami, wchodząc tamte schody. Pierwszy tam właśnie teraz idziemy, aby zobaczyć miejsce z bliska, dokładnie tam, gdzie był ciele. Chodźmy. To jest Abama. Miała osiemnaście na osiemnaście metrów, a tutaj na środku był złoty cielak. Były dwa cielaki w Izraelu, jeden w Betel, a drugi dokładnie tutaj w Dan. Ale dlaczego akurat złoty cielak? Ani Jeroboam, ani Biblia nam nie mówią, ale my mamy pewne pojęcie. Pomysł pochodzi z wyjścia z Egiptu, kiedy lud Izraela czeka u stóp góry Synaj na Mojżesza, który ma zejść z tablicami prawa, oni tworzą złotego cielca. Pierwszy prawdopodobnie to jest inspiracją Jeroboama. Pierwszy nawet mówi, że to złoty cielec wywiódł lud pierwszy Izraela z Egiptu. Zobaczcie, jak potrafi manipulować historią ludu Izraela. Wszystko po to, aby próbować odłączyć dziesięć plemion od ich prawdziwej stolicy, którą była Jerozolima. Czy jednak lud Izraela tak łatwo wpadłby w zasadzkę Jeroboama? Pierwsza odpowiedź brzmi tak. Zaczną czcić złote cielce. Dziesięć plemion, ci, którzy żyli bardziej na południe, oddawali cześć w Betel, a ludzie z północy, ze dziesięciu plemion, czcili tutaj w Dan. Pierwszy mamy na to dowód w pierwszej księdze królewskiej.
I ten czyn stał się grzechem, ponieważ ludzie szli do Dana, aby oddawać cześć złotemu cielcowi. Zobaczcie to kolosalne miejsce, w którym jesteśmy. Tu stał złoty cielec i jestem tu trochę zaniepokojona. Więc już schodzę, już widzieliście miejsce i mamy dużo więcej rzeczy do pokazania. Do zobaczenia tutaj. Tutaj widzimy boczne sale, które były salami kapłanów, ale także król Jeroboam tutaj popełnił błąd, ponieważ wybrał kapłanów spoza plemienia Lewiego, jak nakazał Bóg. Pierwszy ci kapłani tutaj wykonali wszystkie usługi w tym kompleksie, od ofiar z zwierząt, a także tutaj palili kadzidło. Widzicie tutaj, że jest specjalna łyżka na kadzidło? Ta łopatka została znaleziona tutaj podczas wykopalisk archeologicznych. Pierwszy, co uważam za najsmutniejsze w całej tej historii, to że Bóg dał szansę Jeroboamowi, mimo że nie był potomkiem Dawida. Bóg mówi Jeroboamowi, że jeśli pójdzie właściwą drogą, drogą i przykazaniami Boga, on i jego królestwo będą błogosławione. Pierwszy będzie tak, że jeśli usłyszysz wszystko, co ci nakazuję i będziesz postępować moimi drogami i czynić to, co jest słuszne w moich oczach, przestrzegając moje statuty i moje przykazania, jak zrobił Dawid, mój sługa. Będę z tobą i zbuduję ci mocny dom, jak zbudowałem Dawidowi, i dam ci Izrael. Pierwszy, nie tylko Jeroboam łamie przykazania Boże, ale również wprowadza w błąd lud. Pierwszy, nie tylko on, także kolejni królowie będą postępować w ten sam sposób i dlatego zostaną skazani. Niektórzy prorocy jak Amos próbują ostrzec ludzi, ale to jest na próżno. A w roku siedemset dwudziestego drugiego przed Chrystusem Asyryjczycy najechali i zniszczyli królestwo Izraela, zabierając jego lud do niewoli. Za chwilę powiemy, dokąd poszły dziesięć plemion Izraela i gdzie są dziś.
Ale najpierw porozmawiamy o wojnach. Jak już wspomniałyśmy, wojny miały miejsce w czasach biblijnych, ale wiele wojen miało miejsce także tutaj, w obecnych czasach. Włącznie z tym, tam na górze możemy zobaczyć zniszczony syryjski czołg. Zobaczmy teraz nowoczesne wojny tego miejsca. Zobaczcie ten opancerzony syryjski samochód, który tutaj się pali i jest zniszczony od czasu wojny sześciodniowej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. To się stało, ponieważ jesteśmy dosłownie na granicy z Libanem. Zobaczcie, gdzie jesteśmy na mapie. Jest tak blisko, że stając tu obok, możemy zobaczyć w tle miasto z białymi domami. To miasto już jest częścią Libanu. Granica przechodzi bardzo blisko stąd. Pierwszy dlatego ta strefa niestety widziała wiele konfliktów i wojen, a my mamy tu również okopy pierwszy izraelskiego wojska i teraz zamierzamy się wspiąć do góry, aby je zobaczyć. Jak widzicie, to tutaj jest schron, to jest schron przeciwlotniczy, część tego okopu. Planowałam wejść i pokazać go od środka, ale jak możecie zobaczyć, ostatnie deszcze go całkowicie podtopiły. Pierwszy to jest tu labirynt, który prowadzi do środka. Pierwszy to dobrze, że jest naprawdę opuszczony. Dlaczego? Ponieważ w ostatnich latach to miejsce jest bardzo spokojne i ciche, a te okopy są tu właściwie po to, aby przypominać nam o wojnach, które tutaj miały miejsce. Głównym była wojna sześciodniowa, a także niektóre bitwy w wojnie Jom Kippur w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim. A teraz porozmawiajmy o wojnach biblijnych. Po zniszczeniu Asyryjczyków zabiorą dziesięć z dwunastu plemion i wygnają z Izraela. Te plemiona to Ruben, Symeon, Dan, Naftali, Gad, Aser, Isachar, Zabulon, Manasses i Efraim. Ale dokąd one poszły? Biblia nam o tym mówi. W dziewiątym roku Ozejasza, król Asyrii, zdobył Samarię i uprowadził Izrael do Asyrii i osadził ich w Halach i na Habor nad rzeką Gozan oraz w miastach Medów.
Pierwszy to jest region, gdzie dzisiaj znajduje się Asyria i Irak. Historyk Flawiusz Józefus pisze w pierwszym wieku następujące słowa: dziesięć plemion Izraela jest do tej pory za Eufratem i są ogromnym tłumem, którego nie można ocenić liczbowo. On mówi nam, gdzie są po drugiej stronie rzeki Eufrat. Asyryjczycy wypraszają większość z dziesięciu plemion Izraela, ale nie wszystkich, ponieważ podczas inwazji część z dziesięciu plemion udaje się uciec i schronić się w królestwie Judy, gdzie już były plemię Judy i plemię Beniamina. Również część plemienia Lewiego nie znika. Plemię Lewiego nigdy nie otrzymało własnego terytorium jak inne, dlatego byli rozproszeni po całym terytorium zarówno w Judzie, jak i w Izraelu. Więc dzisiejsi Żydzi są potomkami kogo? Są potomkami Judy, Beniamina, części plemienia Lewiego oraz ludzi, którzy uciekli z dziesięciu plemion Izraela do regionu Królestwa Judy. Ale co się stało z tymi, którzy zostali wygnani? Nie jesteśmy pewni. Istnieje wiele grup, które twierdzą, że są częścią dziesięciu zaginionych plemion Izraela, takich jak na przykład Samarytanie, Bet E Izrael, etiopscy Żydzi, plemię Menasesa w Indiach i Pasztuni w Afganistanie, wśród innych. Piszcie w komentarzach, jeśli chcecie usłyszeć pełną historię dziesięciu plemion Izraela w dzisiejszych czasach i jak część z nich wraca do Izraela. Na razie mam nadzieję, że podobało Wam się poznanie trochę więcej o grzechu i fascynującej historii Tel Dan. Wielki buziak i do zobaczenia przy kolejnej okazji.